Cześć kochani, Auryczny Tarot i dzisiaj aura nadmorska, trochę wietrzna. Mam nadzieję, że będzie mnie dobrze słychać. Mam również nadzieję, że zasoby, które posiadam w telefonie, jeżeli chodzi o baterię, także pozwolą mi nagrać to, co chcę dla Was nagrać, ponieważ nie wzięłam powerbanka. A więc idziemy na żywioł. Przed Wami dwie dawno już nieużywane przeze mnie i trochę zapomniane talie. Zapewne Wam znane, anielskie, a więc karty związków i karty podpowiedzi, odpowiedzi od aniołów również. I dla każdej z grup zadam pytanie, co on, ona o Was myśli, jak do Was podchodzi, jak Was odbiera, jak na Was patrzy. I drugie zagadnienie, czego by od Was oczekiwał. Przetasuję sobie teraz te talie. Nie wiem, czy uda mi się to zrobić bez statywu, żebyście też to widzieli, no ale spróbujemy, słuchajcie, zobaczymy, jak to, jak to wyjdzie. O, taki, taki kadr. A więc zerknijmy. Będziecie słyszeć zapewne, że tasuję talię. Dla osób, które wybrały białe pióro, co on, ona o Was myśli, jaki ma stosunek do Was, co w jego założeniach, jeżeli chodzi o odbiór Was, się kryje. Co on, ona o Was myśli? Osoby, które wybrały to białe pióro. Pamiętajcie, że czytanie jest ogólne, a więc też w pytaniu, co on, ona o Was myśli, może kryć się to, co Wy w stosunku do niego, do niej moglibyście poczynić. A więc odbierajcie to tak dwustronnie. Postarajcie się uruchomić intuicję, postarajcie się również wczytać w to najbardziej obiektywnie, znając swoją sytuację. I jak chciałby Was postrzegać, a więc niech w tej odpowiedzi będzie także to, czego może brakować, co jest do przerobienia. Jak chciałby Was odbierać? On, ona, ten człowiek. Jak on, ona chciałby Was odbierać? Zanim wybiorę karty anielskie, jeszcze drugą grupę sobie dolosuję. A więc jak on, ona na Was patrzy? Jak Was postrzega mentalnie, charakterologicznie, intuicyjnie, emocjonalnie. Jak on, ona na Was patrzy?
Jak on, ona na was patrzy? Osoby, które wybrały ten akcent dwukolorowy. I jak chciałby to widzieć? Co jest dla niego, dla niej ważne? Pod spodem dla wszystkich pokazała się bratnia dusza. Tak, to jest twoja bratnia dusza. I możecie zadać teraz pytanie, grupa pierwsza, więc osoby, które wybrały to białe pióro, a ja wylosuję dla was kartę anielską. I grupa numer dwa. Zadajcie sobie pytanie. Może musicie doprecyzować, bo nie chcę się pokazać karta. Pod spodem dla wszystkich pokazało się w przeciągu roku. I zobaczmy, tak bez statywu. A więc jak on, ona na was patrzy. Zerknijmy. Możesz bezpiecznie kochać. Otwórz swe serce na otrzymywanie i dawanie najwyższej energii. Może tak na was patrzy, może tego oczekuje, a może tak postępujecie i on, ona to widzi. Znacie swoją sytuację, wiecie najlepiej. A jak chciałby, chciałaby na was patrzeć, jak chciałaby was widzieć? Flirt. Rozszerzaj swoją przepełnioną radością energię na innych. A więc osoba, którą pytacie, z pewnością otwiera swe serce na was. Pragnie także, abyście otworzyli swoje serce na nią. Ale w tej chwili być może to, co chciałaby uzyskać na tym etapie, na którym jesteście, jest flirtem. Jaka odpowiedź od aniołów dla grupy pierwszej? Zobaczmy.
Spytaj swoje anioły. A więc oddajcie się medytacji, pogadajcie, może właśnie pójdźcie gdzieś na spacer. Pospacerujcie, oddychajcie głęboko powietrzem, pijcie dużo wody także. A, i pozwólcie sobie na odrobinę dystansu, także tego, co jest właśnie obiektywną oceną sytuacji. A i efekt, pamiętajcie, pojawi się według kart w przeciągu roku. I zapraszam grupę drugą, a więc osoby, które wybrały to pióro. Zobaczmy, jak ta osoba na Was obecnie patrzy. Odrzuć nawyk kontrolowania. Pozwól tej sytuacji rozwijać się w naturalny sposób. A więc widocznie według tej osoby powinniście odrzucić ten nawyk, próbę patrzenia gdzieś, śledzenia, ale także pewnej presji, którą ta osoba może czuć, jeżeli chodzi o przyspieszanie pewnych spraw. Jak ta osoba chciałaby na Was patrzeć? Pojednanie. Ktoś z Twojej przeszłości znów da o sobie znać. Może chce, żebyście się ponownie odezwali, a być może ta osoba również się do Was odezwie właśnie w przeciągu roku. Jaka odpowiedź na Wasze pytanie? Zerknijmy. Okazja. Zatem karty mówią, będzie do tego okazja, aby stworzyła się taka możliwość, by sobie coś być może wyjaśnić, a być może jest to okazja do tego, żeby się uwolnić. Okazją również może być to, co dla Was indywidualnie ważne w tej sytuacji. A więc to, o co pytaliście, a anioły odpowiadają, jest lub stworzy się okazja do tego, żeby coś ulepszyło się, żeby było coś zdrowsze. A więc w odpowiedzi na Wasze pytanie, a zakładam, że pytanie dotyczy także i jest związane ściśle z tym przekazem, z tym wątkiem, z tą osobą. Karty mówią wyraźnie, że osoba, sytuacja przyniesie szansę do tego, żeby coś się okazało bardziej. Taki dzisiaj szybki przekaz, bardziej intuicyjny, bardziej może też informacyjny, a więc taka wiadomość gdzieś z kosmosu w postaci krótkich znaków haseł. A tymczasem jeszcze zabieram Was na chwilę nad morze, aby właśnie uruchomić intuicję, aby pozwolić sobie na odrobinę relaksu, odskoczni, znalezienia być może dodatkowego sygnału, znaku.
Trzymajcie się, do zobaczenia. Niech przychodzi do Was tylko to, co Wam potrzebne i tylko to, co dla Was najlepsze. Do usłyszenia, hej!